Hej, my właśnie przystępujemy do następnego etapu naszej izolacji. Teraz będziemy przyklejali folię kubełkową. Mm, właśnie tą.
Tutaj niedawno nam, niedawno nam przyszło, zamówiliśmy w internecie, bo było najtaniej.
Będziemy ją...
Zapłaciliśmy za rolkę dwudziestometrową. Zamówiliśmy sześć rolek i kosztowała jedna sześćdziesiąt złotych. dwadzieścia metrów na metr na rolce. Do tego zamówiliśmy oczywiście listwy zakończające i gwoździe do montażu, które tutaj przychodziły już drugi raz do nas, bo jedne gdzieś się zgubiły po drodze.
Raz przyszło takie o tylko, same te...
Paczuszka pusta.
Jeden gwóźdź
Ale nam dosłali drugie, sto sztuk, myślę, że starczy. Listwy, tak się zastanawiamy, raczej zakładać nie będziemy, bo na razie nie wiadomo, na jakiej wysokości dokładnie obciąć yy, tą folię. Także tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, założymy sobie, po prostu rozwiniemy sobie ten, ten, tą rolkę metrową i jakoś zamocujemy ją na górze, żeby tak, zabezpieczymy, żeby tam nic nie leciało, żeby żadne deszcz czy tam jakieś inne odpady, żeby tam nie wpadło między folię a, a styropian. A później, jak już będzie wiadomo, na jakiej wysokości to odciąć, to sobie obetniemy i zamontujemy wtedy tą listwę. Jeszcze trochę robiliśmy research w internecie, jak montować tą folię. No i tam widziałem, że gorący temat to jest w internecie, jak się tą folię zakłada. Ale my założymy jak? Oczywiście kubełkami na zewnątrz,
z zewnątrz.
bo tak ponoć jest prawidłowo,
Mhm.
a nie do środka.
<laughs> Tak jest, tak właśnie będziemy robili.
Nie, nie, żartuję, żartuję.
Ja
Założymy oczywiście kubełkami do środka, ale widziałem tam różne wojny w internetach. Bardzo różne zdania są na ten temat, ale my zakładamy kubełkami do środka, nie na zewnątrz. Także taki jest plan
działania.
działania i zobaczymy, jak to w ogóle będzie szło. Nie wiem, skąd będziemy zaczynać.
Musimy to dzisiaj zrobić, ponieważ jutro przyjeżdża koparka, także jak się nie wyrobimy do nocy, no to dajemy na reflektory, ale musimy zrobić.
Ta, lampy zapalamy i musimy to zrobić dzisiaj.
Działamy.
Nie, no myślę, że szybko pójdzie, sprawnie.
Jak to wygląda?
No i właśnie, też y, tutaj jak nam przyszły te gwoździe y, wybrakowane, jak pojechaliśmy do sklepu spytać się, czy jest coś takiego w sklepie, no to każdy się dziwi, po co te gwoździe.
No. No, nikt nie ma, że nie ma żadnego systemu montażowego do tych folii u nas tutaj w, żadn- w naszym regionie, tutaj w sklepach, w hurtowniach.
To nie ma takich gwoździ. W naszym
Każdy robi wielkie oczy. No to ja się pytam pani, no to na co oni montują te, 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 te folie, jak nic nie macie? Żadnego systemu montażowego, ani gwoździ, czy tam wkrętów, czy ślimaków. Widziałem tam różne jakieś są rzeczy do montowania tych folii. No i pani mówi, nie wiem, pewnie się ziemią zasypują.
podejrzewam, że tak.
Stawiają chyba folię, mówi, ziemią zasypują, albo po prostu na jakieś farmery, czy tam gwoździe zwykłe.
No, no ale mm, jakie ma to zastosowanie, jakie to ma, jakie ma, wiesz, co ma na celu na przykład ten gwóźdź z tym kapturkiem.
No, no nie wiem, mi się zdaje, że wiesz, mi się zdaje, jak taki gwóźdź wkładasz w ten kubełek, takie moje zdanie jest. To wchodzi, wiesz, w ten kubełek, w środek, odwróć.
Mhm.
Tutaj jest gwóźdź, później ziemia to przysypuje, przyciska, no i jakoś ta dziurka, którą zrobi ten gwóźdź, jest poniekąd jakoś tam zabezpieczona, nie wiem. Tak mi się wydaje, no bo
No.
normalnie nie powinno się dziurawić tej folii poniżej gruntu. Zakład ma tam chyba być, nie wiem, dziesięć czy piętnaście centymetrów między rolką a rolką. Jak się rolka kończy, wiesz, to następny zakład jest dziesięć piętnaście.
Mhm.
No i niby nie powinno się dziurkować poniżej gruntu, ale do tego też nie jestem pewny, czy to faktycznie tak jest. My co? Nie będziemy dziurkować. Nie będziemy bić tych gwoździ poniżej gruntu. Spróbujemy, zobaczymy, czy się uda. Zaraz zobaczymy, czy się uda to tak zamocować powyżej gruntu, gdzieś tutaj na górnej.
Tu ja myślę przy samym tym.
Tak, gdzieś, gdzieś tutaj u góry spróbujemy zamocować na jednej ścianie, zobaczymy, jak to się trzyma.
No nie tam gdzieś tu.
Bo to tylko chodzi do zasypu, żeby to, żeby to, wiesz.
Mm. Ja myślę, że będzie to się trzymać, no przecież jak ci ziemia to przysypie, będzie dalej sypało, aby się trzymało.
No. Tak.
Ale właśnie no, jak oni to robią, jeżeli nic nie używają, tylko ustawiają?
No. Ustawiają, może wiesz, łapią sobie tak jak ja myślę.
Albo na gwoździe, no to...
No, jakimiś tam gwoździami czy farmerami wyżej gdzieś przykręcają, a zasypują, później się odcina i, i do widzenia. I po temacie jest.
Dobra, my lecimy z tego rogu z naszym tematem. <laughs>
Z naszym tematem lecimy. Pasowałoby może z tamtego rogu polecieć.
Tak jak zaczynaliśmy z styropian,
No. I tutaj ja bym zdjął ten podest. No, zdejmę.
A, bo ja go poprzykręcałam coś. Wiesz?
Chyba pomóc.
Co?
Muszę ci chyba pomóc.
Wiesz, jakie to ciężkie? Namoknięte.
No, no myślę.
Wiesz co? Ja to biorę razem z tym. O tam.
Chociaż to by całe zdjąć, no nie?
No.
I tak go trzeba odnieść, bo jutro jak będzie koparka.
Chodź tu na bok położymy. Tutaj na ziemię.
Ale to może nie do góry nogami.
Dawaj. O tak, nie ma czasu.
Oj.
I lecimy z tematem.
Mm, nożykiem, tak? Będziemy to odcinać?
Nic nie będziemy odcinać.
A, to przecież tam lecisz, faktycznie.
A, to musimy to rozwinąć, bo tu widzisz inaczej zwinięte.
No to też się do góry nogami, czekaj.
O tym?
No to nie, idźmy w tą stronę. Jest taka, aha. Czekaj. No. I masz już okej. Tylko no właśnie, coś o to jest, co? Tutaj ta zakładka, ta? Znaczy ta, ta wolna.
Nie wiem. Moim zdaniem nie ma żadnego znaczenia to ten fartuch. Fartuch. Czy ma być do dołu tym? Nie, chyba nie ma znaczenia żadnego. O, lekko tam na dole zawiniemy, tak wiesz. W ten sposób i... I mi się zdaje, że jest okej, tak.
No czekaj, później tutaj
No i tu akurat, wiesz, wystarczy, żeby to wyłożyć.
wyłożymy sobie, wywiniemy, no nie? I deskę położymy później.
No.
Czy nie, nie.
No, nie, tu co przy, przykręcimy może tutaj sobie jakimiś wkrętami albo...
Ale wiesz co, potem się nawbija w te dziurki tego wszystkie.
To nie ma znaczenia, to wszystko i tak później gdzieś będzie na tej wysokości obcinane.
A, obcięte. No to dobra, lecimy, dawaj.
No.
A to już się tak młoteczkiem?
Nie.
Czy palcem? <laughs> Tak?
No rozwijaj już to. Pewnie.
Leci do końca?
Do końca aż się rolka skończy.
O, to przed.
Albo trzymaj, ja będę rozwijał.
Nie, no to jest tak, ja
No to czekaj, to, to rozwijmy sobie to.
Jakieś pachnące.
Pachnie? No musisz to podciągnąć jeszcze, wiesz? Bo to za dużo zostało.
Ja sobie na bieżąco.
Ile mówisz? piętnaście centymetrów? Się nachodzi jedna na drugą?
No, coś koło tego. Tu widzisz, trzeba uzbroić te gwoździe.
No, no bo słuchaj, no to jest logiczne, bo <laughs> to jest logiczne.
Co? Co logiczne?
<laughs> Logiczne jest to, że tak się stawia tą folię, jeżeli robisz tymi kapturkami, no bo jak inaczej tą wsadzisz? A przecież to wchodzi w kapturek, żeby przyczepić.
Mhm, no oczywiście, że tak.
Także nie widzę za bardzo innej opcji.
No wiesz, ty nie widzisz innej opcji, a są tacy, którzy widzieli inną opcję i montowali inaczej, nie? I są tacy, którzy upierają się, że powinno być w drugą stronę, no. Nie wiem, nie znam się. Moim zdaniem też takie jest logiczne rozwiązanie tego montażu tymi kubełkami na zewnątrz, bo nawet czy te gwoździe montuje się w kubełek, czy są właśnie takie jeszcze ślimaki, takie wkręty, które też się wkręca w kubełek i one tam właśnie uszczelniają to, ten otwór, który się wywierci. I to musi tak być. Nie ma innej opcji. Moim zdaniem. A na pewno są tacy, którzy powiedzą, że źle jest zrobione. I powinny być kubełki na zewnątrz. No ale no to niech tak sobie myślą. My zamontujemy tak i u nas będzie tak.
No to ja to jestem trochę w szoku, jak to spożywa folię i szukają tylu tego, że mają do tego prawo. No co?
No tak jest, no to co zrobisz? Zaraz zobaczymy, jak to idzie w ogóle. O.
No. I co ile?
I takie coś.
Czekaj, bo my mamy ich tylko sto.
Ja bym gęsto tego nie dał.
No to ja idę sobie też wezmę może garść.
Troszkę wyciągnąć. Ja tu się nie
Co?
No jest okej. Ja tu mam w kieszeni jeszcze albo coś.
Gwoździki?
Z wadą jakoś.
No. E, fajnie się demontuje, nie? Co, folia z wadą? To nic. Nie, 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 bo się sfałduje, wiesz?
Dobrze.
Później jak już będzie zasypane, to się ładnie poprzyczepia to wszystko. Czekaj, idę po gwoździe. Masz?
Możesz dalej rozwinąć, wiesz? Zobaczymy, jak idzie. Naciąg, no. Tam możesz za rolkę, wiesz, naciągać. Będzie lepiej naciągnięty.
Nie, za rolkę się właśnie źle naciąga, bo to ci tak przytykam i ono, wiesz, ładnie przystaje. Co mokre, nie wiem. To folia mokra?
No, mokra, mokra jest troszkę.
Co mokre?
Czekaj, to jest... No. Masz gwoździki jeszcze? Gdzieś tam w kieszeni daj.
Mam. Zadbałam o to, żebyś miał.
Mm. Mm.
Naciąć?
Mam nóż. Coś schodzi do dołu.
No, ale to trochę tylko.
No i dobra, co? Lecimy tak dalej. I pewnie będziemy kończyć to, bo tak już ciemno się robi.
No.
Także my tu dalej pracujemy. Pokończymy to, co mamy zrobić i pokażemy wam jutro gotowy produkt. I może pokażemy jeszcze zasyp. Zobaczymy. Także rozłączamy się i widzimy się jutro. O, witajcie, kolejny dzień już. Wczoraj zrobiliśmy cały dom jeszcze. Udało nam się po nocy to ogarnąć przy lampach, oczywiście jak zwykle w naszym wykonaniu. Tutaj macie, jak to wszystko wyszło. Tu już tam pan zasypuje dookoła. Aneta jeszcze połapała od góry ekstra farmerami tą folię, żeby nam, żeby nam się nie oberwała. Jak tu pan będzie zasypywał. O. Garaż też już mamy zrobiony w całości. Folię zawinęliśmy tak do góry. Później się ładnie to poobcina, jak się porówna ten, ten piasek, żeby to miało wygląd jakiś. A jak mówiłem, a te listwy, te listwy założymy sobie później. Później, jeżeli już będzie wiadoma wysokość kostki, na jakiej wysokości będzie kostka, na jakiej wysokości będzie tutaj ta działka, to, to sobie, to sobie wtedy dotniemy ładnie i założymy, zamontujemy te listwy. Piasek z kopalni do zasypu oczywiście.
Nie zasypywaliśmy naszą ziemią tą, co nam została tutaj z, z tego kopania. Zasypujemy piaskiem zasypowym, znaczy żwirem mi się zdaje, że to nie jest piasek, tylko żwir. Zamawialiśmy żwir. Po to, żeby lepiej ta woda została odprowadzona. Żeby tutaj nie stała przy tych murach, przy fundamentach. Żeby szybciej opadała. O. Deszcz leje. Mieliśmy dzisiaj murować sobie dalej tutaj, ale <laughs> deszczowa pogoda i nici chyba z murowania dzisiaj będą.
Tam może ze dwa rządki narzucimy.
Ze dwa rządki. No chyba, że później przestanie padać. Teraz jest godzina ósma, jakaś trzydzieści.
No, no dopiero rano.
No, jak nie, to pojedziemy sobie gdzieś na kawkę
Wow, to nieźle zaczyna padać.
i no, leje. No. Pojedziemy gdzieś na kawę, może przeczekamy chwilę, z godzinę, dwie. Jak przestanie padać, to, to przyjedziemy, będziemy sobie murować. No, także tak to wygląda wszystko. Wydaje mi się, że jest ok. Także dzięki za oglądanie. Zwijamy się i do następnego.
Hej.
Cześć. <laughs>